Cześć kochani, witam Was cieplutko. Przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym filmikiem. Będzie to filmik z serii Tag. Dzisiaj to będzie tak o moich włosach. Zostałam otagowana przez cygankę Angelikę chyba, jak dobrze pamiętam. Oczywiście link Wam zostawię pod spodem w opisie. Tu mam ściągawkę, którą się będę posiłkować. I pierwsze jest pytanko, kiedy po raz pierwszy miałaś obcięte włosy? Pokażę Wam zdjęcie, które mam właśnie zrobione z tego okresu czasu. To było, kiedy miałam iść do zerówki. Wyobraźcie sobie, że ja miałam piękne, kręcone, długie włosy. Nosiłam zawsze dwa warkocze. Czesała mnie zawsze moja babcia, bo moja matula nie miała do tego cierpliwości. Ja się wiecznie darłam. No i że musiałam jechać do drugich dziadków, bo tam miałam chodzić do zerówki. Oboje dziadkowie pracowali, więc nikt nie miał czasu na to, żeby codzienne historie ze mną rano po prostu wysłuchiwać i czesać te włosy. Więc matula zabrała mnie do fryzjera. Zostałam obcięta na chłopaka. Od tamtej pory, no niestety, moje włosy zrobiły się sztywne, twarde, niepoddatne i no, po prostu nie do ułożenia. Także to były moje takie pierwsze drastyczne postrzyżyny. No ale niestety, no tak widocznie musiało być. Drugie, kiedy Twoje włosy były po raz pierwszy farbowane, rozjaśniane i tak dalej. Kochani, po raz pierwszy włosy sobie zafarbowałam, mając siedemnaście lat. Oczywiście zafarbowałam je na czarno, bo taki był trend, wszystkie dziewczyny chciały mieć czarne włosy. Z racji tego, że ja prawie miałam swoje naturalne włosy czarne, więc tego u mnie nie było tak mocno widać, no ale oczywiście czarne włosy chciałam, bo mój ojciec jest brunetem, dlaczego ja nie miałam takich ciemnych włosów jak on. Moje włosy, muszę Wam powiedzieć, że miały piękny kolor pod słońce, bo były takie lekko kasztanowate. Oczywiście po pierwszym farbowaniu ten efekt zniknął, zrobiły się później mysie i szare. No i kochani, to by było tyle. To było, mówię, no siedemnaście lat miałam i to było takie pierwsze oczywiście farbowanie na samodzielnie w domu, bez żadnych zakładów fryzjerskich, nic z tych rzeczy, po prostu na żywioł. Trzy. Produkt do włosów, bez którego nie możesz żyć. No nie będę oryginalna, jak powiem, że szampon do włosów, bo nie wyobrażam sobie mycia włosów codziennie bez tego produktu, ale pokażę Wam produkt, który po prostu, bez którego nie potrafię żyć. To są odżywki, to są odżywki bez spłukiwania. No w chwili obecnej mam akurat Marion, więc ją pokazuję. Natomiast ja po prostu uwielbiam te odżywki, one doskonale się u mnie sprawdzają na włosach, nie obciążają. Pięknie mi się włosy rozczesują, nabłyszczają, także to jest produkt rzeczywiście, bez którego nie potrafię się obyć i używam odżywki już te takie różne właśnie bez spłukiwania od kilku ładnych lat, także coś w tym jest. Cztery. Produkt do włosów, którego kupna żałujesz.
I tutaj Wam pokażę produkt Nivea. To miał być produkt, który pomaga w efekcie prostych włosów i gładkich. Tyle go zużyłyśmy z córką na spółkę. Ja go użyłam dwa razy. Niestety moje włosy po tym produkcie nie dosyć, że nic nie wyprostowało się, bo widzicie, że mi się zawsze końce podwijają, wywijają, więc sobie myślę, użyję przy suszeniu, żeby one były fajne, proste. Niestety guzik z pętelką. Jedyne co zrobiło, to tylko, że mi włosy obciążyło, oklapnęło. One były pod wpływem ciężaru jeszcze bardziej przyklapnięte do głowy, także wyglądałam po tym produkcie jak topielica. Dla mnie jest po prostu beznadziejny. pięć. Na jaki kolor zafarbujesz włosy następnym razem? Oczywiście na ciemny brąz. Różne kolory już miałam na włosach. Były i to rude odcienie, i czerwienie, i czernie, i brązy, i blond, i pasemka, ale no niestety na siwych włosach te włosy inaczej kolory farb łapią. Ostatnio właśnie długo farbowałam z takimi jakimiś czerwieniami, no ale niestety tam, gdzie mi odrastały siwe włosy, ten odcień był znacznie jaśniejszy niż na pozostałej reszcie włosów i spłukiwał się znacznie szybciej z tych siwych, więc wyglądało to bardzo niefajnie, także stwierdziłam, że jednak brąz to jest taki kolor neutralny, nawet jak się spłukuje podczas mycia, to on się spłukuje fajnie. Także na pewno będzie to ciemny brąz czy jasny brąz i już jakaś tam farba sobie stoi i czeka na farbowanko. sześć. Na jaki kolor zawsze chciałaś się przefarbować? Chciałam się przefarbować i zrobiłam coś takiego. Pokażę Wam zdjęcie, tylko się nie przeraźcie. Chciałam być blond. No, no wiadomo, chyba każda kobieta w życiu chciałaby. Tu mam akurat zdjęcie, to było zdjęcie robione do dowodu. Tu miałam osiemnaście lat i muszę Wam powiedzieć, że mm, zafarbowałam włosy raz. One mi wyszły takie jak żółty kurczaczek, więc oczywiście mi się to nie podobało. W ciągu dwóch tygodni ja je rozjaśniłam ponownie. Włosy zrobiły się mięciusieńkie, leciusieńkie, jak pudelek. Cieszę się, że nie odpadły. No bo to było naprawdę szaleństwem w ciągu dwóch tygodni rozjaśnić sobie włosy, gdzie ja miałam włosy takie ciemne na blondynkę, ale się udało. I muszę Wam powiedzieć, że te blond włosy ja nosiłam może przez dwa tygodnie i później zafarbowałam je na czarno. To był jedyny eksperyment w życiu, jaki zrobiłam, że miałam właśnie tak w ekstremalny sposób rozjaśnione włosy, a po dwóch tygodniach wróciłam do koloru ciemnego. Także no, szaleństwo na maksa. siedem. Jaki produkt naprawdę chciałabyś przetestować? Jeśli chodzi o produkty, które chciałabym testować, no to po prostu idę do sklepu, jak mi się coś podoba, to sobie kupuję. Jak coś gdzieś pooglądam, poczytam i stwierdzę, że się dla mnie nadaje, no to też go kupuję i po prostu testuję. Nie ma jakichś tam rzeczy takich wybitnie, że ach, muszę ten produkt przetestować, bo mnie skusił. Nie. Po prostu idę, kupuję, testuję.
I tyle. osiem. Reklamowany, popularny produkt, który na Ciebie nie zadziałał. No właśnie, to mogę pokazać ten sam produkt, właśnie Nivea. Nie zadziałał zupełnie, nic nie zrobił, a nawet <laughs> gorzej niż zrobił, bo przypłaszczył moje włosy, obciążył i nadawały się tylko do mycia. Także dla mnie ten produkt jest do bani, do niczego. Dla mnie się absolutnie nie sprawdza. dziewięć. Co sądzisz o przedłużaniu, doczepianiu włosów? Świetna sprawa. Czasami sama się właśnie zastanawiałam, czy sobie nie przyczepić włosów dłuższych, czy nie kupić sobie jakiejś treski. Ale na razie, jak widzicie, jestem w trakcie zapuszczania i może mi się uda bez takich różnych dziwnych eksperymentów na swojej głowie. Ale bardzo fajna rzecz. Jeśli ktoś ma rzeczywiście krótkie włosy, rzadkie włosy, a chciałby mieć dłuższe, jak dla mnie to jest idealna sprawa właśnie, żeby sobie doczepić jakieś treseczki, czy przedłużyć po prostu, bo można, także bardzo fajna rzecz. dziesięć. Jedna włosowa zasada, której nigdy nie przestrzegasz. Ja wiem, że to jest może źle, ale nie wyobrażam sobie, że po umyciu włosów spłukujemy po odżywce włosy i tak dalej, spłukacie zimną wodą. Dla mnie to jest nie do przeskoczenia. Ja próbowałam kilka razy już właśnie coś takiego robić, że no myjemy ciepłą wodą włosy, spłukujemy, spłukujemy wszystkie odżywki. No i później na sam koniec zimną wodą, żeby się włosy, łuski ładnie zamknęły. Dla mnie to jest po prostu nie do wytrzymania. Moja skóra głowy po prostu tego nie toleruje. Próbowałam kilka razy i ja niestety <laughs> mówię nie. jedenaście. Czy używasz suplementów diety? Tak, kochani, od czasu do czasu kupuję sobie z BioGarden. Tam są albo kapsułki, albo tabletki. Oczywiście kapsułki mają mocniejszy skład. To jest taki, mówię, sto tabletek, to jest skrzyp polny, pokrzywa, plus tam jakieś witaminki. Także ja to sobie od czasu do czasu stosuję. I dwunaste pytanie, jeżeli tak, to czy działają na Ciebie? Chyba działają, bo włosy mi się kondycja poprawiła, przestały tak mocno wypadać, także myślę, że tak. I ostatnie pytanko, kto jest Twoim włosowym idolem? E, oczywiście tu na YouTubie jest jedna moja włosowa idolka, Iwonka, kochana, pozdrawiam Cię. Cutie Beauty Me, oczywiście o niej mówię, ona ma te włosy tak czaderskie i kolor, i długość, że nie wiem, czy mi się uda kiedykolwiek zapuścić taką długość, jaką ma Iwonka, ale ona jest tu na YouTubie moją taką idolką włosową. Natomiast jeśli tak patrząc w świecie jakichś tam gwiazd, stylistów i tak dalej, dużo się wzorowałam, tak patrzyłam zawsze na Rihannę, zawsze mi się podobały te jej wszystkie fryzurki. No i muszę Wam powiedzieć, że jedną miałam, jak miałam właśnie krótkie włosy ścięte i oczywiście z czerwonymi pasemkami. No to takie było małe szaleństwo, ale oczywiście to szaleństwo krótko trwało, bo po dwóch tygodniach te pasemka czerwone mi zeszły z włosów. Także kochani, mam nadzieję, że tak Wam się podobał. Jeśli macie ochotę go nagrać, to zapraszam. Pytanka oczywiście pod spodem Wam napiszę, jakbyście chcieli. A dzisiaj żegnam się z Wami ciepło, kochani. Do następnego filmu. Pa!